Najbardziej zachwyca mnie to, że jest artystą tak zmiennym, bo myślę, że niewielu jest wokół mnie takich artystów, których każda kolejna odsłona jest zupełnie inna. Mało kto ma tak szeroki wachlarz estetyczny, warsztatowy, że możemy odnaleźć go jako hiperrealistę i jako abstrakcjonistę. To się rzadko zdarza, a na każdym tym etapie jest perfekcyjny. To jest niesamowite, że zmienia, że tak powiem, narzędzie, którym dysponuje i jednocześnie jest zawsze perfekcyjny.
Mam takie poczucie, że są to obrazy malowane przez takiego rasowego malarza. Osobę, która nie ma nadrzędnych dylematów, takich fundamentalnych, typu po co maluję, jaki jest mój zawód.
Janusz Kokot idzie swoją własną drogą, poszukuje nowych wyzwań. Dla niego język sztuki abstrakcyjnej na tyle pociągnął jego wyobraźnię, że od 2012 roku tworzy minimalistyczne prace.
Ta wystawa jest bardzo konsekwentna i ona prowadzi nas przez cały stan ducha, ten po przyjeździe z Afryki, który Jasiowi towarzyszył, i to jest jej wartość.
Myślę, że podróże, które przez ostatnie 7-8 lat odbywał do Afryki, do zupełnie innego środowiska, gdzie ta komunikacja nawet na poziomie języka, ale też i obrazu była zupełnie inaczej zbudowana, sprawiło, że zadał sobie te bardzo fundamentalne pytania. Po co sztuka? Co my możemy przekazać jeszcze? Na ile abstrakcja ma jeszcze siłę wyrazu? I po powrocie z Afryki przez ostatnie 3 lata Janusz Kokot tworzył w ogromnym skupieniu w swojej prawdopodobnie ulubionej technice pasteli olejnej i prezentuje nam dzisiaj świat, który przekracza granice pod wieloma względami. Zarówno w tym języku sztuki, jak i w tym świecie, który odwołuje się i zaprasza nas do tego, co jest nieznane, do tego, czego nie możemy kontrolować.
To są właśnie takie światy zupełnie trudne do nazwania i to jest najbardziej fascynujące w jego twórczości, że za każdym razem widzimy, tak, to coś jest to niezwykle dla nas zaskakujące, frapujące, zadające pytania, zatrzymujące nasze oko, ale jednocześnie tak właściwie do końca nie wiemy, co za tym stoi, bo czasami to są proste elementy wyciągnięte z rzeczywistości, ale jego kompozycja, to w jaki sposób on je łączy, no tworzą zupełnie inne światy. Nagle mówimy, jejku, to tak można, to jednak Za tym kryje się coś więcej.
Cały czas poszukuje takiej granicy między światami, poprzez linię, poprzez horyzont, poprzez wszystko to, co realne, ale już nieoczywiste.
Odbieram go jako człowieka otwartego, który się wsłuchuje, który jest takim trochę pustym naczyniem, który też wie, że są rzeczy, które go przekraczają, które są tajemnicą, rzeczy, które są często większe od niego. To jest malarz, który poszukuje, który jest otwarty, no i który właśnie zadaje sobie te trudne pytania i pokonuje ciężką drogę do takich przestrzeni, które musi odkryć na nowo. To są nieraz podróże poza linię horyzontu.